Dobry, kochani, witam. Zaczynamy ćwiczenia z krzesłem dzisiaj. Od ćwiczenia z krzesłem. Uwaga, także mamy krzesełko, mamy się, się czego trzymać i jedziemy. Dzień dobry. Witajcie w środę. O, Marysiu, dzień dobry. Marysia z Tychów. <laughs> Maryniu, dzień dobry, cieszę się, że ćwiczysz. Ja powiem tak. Witam, lista obecności otwarta. Marysia pierwsza. <laughs> Widzę, że Kacper też, Filip obowiązkowo, Sylwusia, dzień dobry, witam wszystkich. Także witam Krystynkę, <laughs> Bydgoszcz witam, Częstochowę, Bożenki i z Częstochowy również. <laughs> Także i Warszawa, i Radom, i Lublin, a może ktoś z Zamościa lub okolic. Kochani, piszcie, z jakich okolic jesteście, jeżeli oczywiście możecie, jeżeli chcecie. Będzie mi niezmiernie miło. Dzisiaj mamy jesienny deszcz, lekko pochmurny, taki dżdżysty, dżdż. Jak się pisze dż, dżu, przez d, z, jako D Z. Że z kropką, przepraszam, no to tak, żyta. Krótko, za krótko powiedziane u nas, prawda? Okej. Teraz dobrze, ćwiczenie następne. Wymachy nogą. I jak kto umie, Roksolanko, dzień dobry. Witam Śląsk, witam Dolny Śląsk, Górny Śląsk, cały Śląsk, obok Śląska, <laughs> całą Polskę, cały świat. Australię witam. My mamy jesień w Australii. Joasia meldowała, że jest wiosna. Widzicie, kochani. A jeszcze powinnam powiedzieć tak. Zawsze gdzieś czeka ktoś. Tak już jest, tak musi być. No to ja tu, kochani, zawsze na was czekam. Pokażę wam dzisiaj, bo miałam zamiar czytać, ale nie, to nie o to chodzi. Eee, Pierwsze, jest świetny wywiad z panią profesor. No to jest po prostu aż niesamowite, kochani, jak na przykład się okazuje, że co jest największym przekrętem żywieniowym dwudziestego pierwszego wieku? Soja. Na, na początku, nie? To jest taki na szczycie. Bo pani tłumaczy, że białko soi, białko soi jest, nie jest do strawienia przez nasz organizm. I teraz mamy ileś chorób, których trzydzieści lat nie było, bo nie było modyfi- genetycznie modyfikowanej soi. Dobra, kochani, następne ćwiczenie. Stawiamy sobie krzesełko przed siebie i robimy przysiady. Raz. O, dzisiaj robimy na palcach. Dwa.
Trzy. Ale następnym punktem będzie, kochani, jak znaleźć Groka, o którym mówię. To jest sztuczna inteligencja. Pokażę Wam, co to jest apka. No, myślę, że każdy wie, a nie o to chodzi, że każdy wie, jak go znaleźć, jak sobie e, otworzyć aplikację w telefonie. I kochani, co zrobiłam? Kupiłam dzisiaj kiełbasę, e, zrobiłam zdjęcie etykiety i wrzuciłam, bo tam jest, możesz pobrać obraz, czyli to zdjęcie z telefonu swojego i zapytać się na temat składu. No i posłuchajcie, kopara mi opadła, a jeszcze jest jaka informacja, o której pani profesor mówiła, że jeżeli jest jakiś dodatek, mówimy teraz o terenie Polski, ja to zdjęcie jest akurat niemieckiej kiełbasy, że jeżeli jest coś w składzie poniżej dwóch procent, to producent nie ma obowiązku przedstawiać informacji. Normalnie, kochani. Aż też to jest dwa procent. Jaka to jest niewielka skala, wystarczy na masową ilość. Także tak, kochani, budujemy tę świadomość. A czemu Wam o tym mówię? Bo ja, kochani, jak wiecie, walczyłam, walczyłam, uwaga, zaczynamy, ruszamy ramionkami. Zaczęłam stosować dietę. To, że się ćwiczę, to jedno, że świadomie oddycham, że chodzę. Znaczy ja to, my tak, męż, z mężem często chodzimy na spacery, ale ja to często jeszcze biegam. No raz w tygodniu już teraz mam, to biegam. Czasem się zdarzy, że dwa, ale słuchajcie, ale ja już lat trzynaście biegam. Od dwa tysiące dwunastego roku. Od maja. No i kochani, wszystko piękne. No ta waga w jakiś sposób zaczęłam się, posłuchajcie, no tak ćwiczyć, to wszystko piękne. Ale gdy wprowadziłam dietę, to przede wszystkim przestałam jeść żywność przetworzoną, czyli wszelkiego rodzaju ciastka. Jak mam jeść, to sobie upiekę sama. A jeszcze w tym wszystkim przestałam jeść cukier, bo to chodziło o ten cukier. Posłuchajcie, to, że ja w tej chwili ważę sześćdziesiąt sześć i pięć, no to jest w ogóle coś, czego się nie spodziewałam. Że tak, bo ja już, kochani, to będzie w, maj, w marcu, będzie dwa lata, jak już zaczęłam dbać o linię. Dbać o linię. Zaczęłam myśleć na ten temat, no bo zaczęłam się ćwiczyć, prawda? Zmieniłam swoją świadomość. Ale w ostatnim czasie, posłuchajcie, że ta waga mi tak spadła, to dzięki temu właśnie przez y, nie jedzenia cukru. Tylko ten cukier jest nawet w kiełbasie.
Okej, dobra, teraz główka leci. Można zdjąć okulary. O. Powiem wam, że już się tak przyzwyczaiłam do okularów. Tak mi się dobrze w nich widzi. Taki miałam niedobór. Aniu, to do ciebie mówię. Znaczy do wszystkich, którzy się czają, czy już nosić te okulary, czy nie. I posłuchajcie, to, że głowa boli, no mnie akurat mało bolała. To, że mi się coś działo, zrobiłam takie miny, bo próbowało oko. Przecież posłuchajcie, oko jest też na mięśniach. To są um, mięśnie, trzymają oko. Że próbowałam takie miny, robiłam, bo chciałam zobaczyć lepiej, prawda? Poprawić widoczność. No to mówię, Boże, coś mi się dzieje. A teraz, jak już mam okulary i wszystko widzę wyraźnie, bo to o to chodziło, a nie mam jakiejś strasznej wady, to posłuchajcie, jest inny świat. I po prostu, po pierwsze, lepiej widzę, wyraźniej, ale jest mi lepiej, ja się lepiej czuję. Tego się nie spodziewałam. Dlatego mówię, że wczoraj jak przyszłam z pracy i nie wzięłam okularów, no bo pracuję w okularach, to się w domu nie wiedziałam, mówię, słuchaj, dobrze, coś, słuchaj, ja mam okulary i wziąłem sobie te, te swoje stare, no ale one są na mniejszą wadę, nie? Ale już jest coś. Także tu polecam, bo to zmienia komfort życia. Okay. Trzeba po prostu się wybrać do, leka- do lekarza, do optyka i poprosić o badanie wzroku. A decyzję, posłuchajcie, podjąć później. Co z tym zrobić? Najpierw trzeba sobie zbadać ten wzrok. Okej, jeszcze teraz trochę, trochę kółeczko. Kółeczko w jedną stronę, w drugą stronę. Okej. No i teraz wam tylko się z wami podzielę. Posłuchajcie, kochani, a może od razu się podzielę. Jak to wygląda? Mamy telefon, prawda? Co to są apki? Apki to są, posłuchajcie, wszystkie te ikonki, prawda? Mamy na przykład mObywatel, to jest apka. Mamy WhatsApp, to jest apka, czyli ta zielona WhatsAppu, to jest ikonka, to jest apka. No i co robimy? Sklep Play. Piszę wyszukaj, wpiszemy sklep Play i w tym sklepie Play w wyszukiwarce wpisujemy G R O K, Grok, K na końcu. G jak Grażyna, Robert, Olga, Katarzyna. I posłuchajcie, Grok jest taki, taka jest apka. A teraz jest akurat Grok cztery Fast, posłuchajcie. I jest tak, zapytaj. I na dole są otwórz, twórz filmy, otwórz aparat, tryb głosowy, analizuj dokumenty. To ja przesuwam w tej apce na dole. To jest wszystko bezpłatne. Edytuj obrazy, co tam coś jeszcze. A, a edytuj obrazy. No i jak zrobimy to zdjęcie, no to jest edytuj obrazy. I posłuchajcie, kochani, ja wam tylko tak, nie wiem, czy będę już tu miała, czy w zdjęciach, bo ja robiłam zdjęcia tych informacji. Zrobiłam zdjęcie. O, Knoblauchwurst, zobaczcie, będziecie mieli na końcu.
Składu, etykiety w sklepie. No i kochani, co to jest? Bo mnie zainteresowało, bo jest pięć E. Tak, i tłumaczę. Stabilizatory E trzysta trzydzieści jeden, E czterysta pięćdziesiąt, e, fosforany sodowe. Reguluje pH i wiąże wodę, co zapobiega utracie wi-, utracie wilgoci oprócz, o, podczas obróbki. E czterysta pięćdziesiąt difosforany pomaga w emulgacji tłuszczu i mięsa, czyniąc kiełbasę bardziej jednolitą. E, środek konserwujący E dwieście pięćdziesiąt. Azotyn sodu hamuje rozwój bakterii, co jest niezbędne w mięsnych produktach. Używany w małych ilościach, w małych ilościach, ale budzi kontrowersje ze względu na potencjalne nitrozaminy. Stąd limity W E. O, widzicie. Yy, następne, posłuchajcie. No, że to jest, składa się tam z mięsa oczywiście. No i to, o, dlaczego mówię o cukrze w kiełbasie? Bo to jest tak. Maltodextrin, dekstroza. To są dwa różne produkty. Potwierdzam dekstrozę, już sama dosypywałam do produktów, jak pracowałam na dziale przypraw. Węglowodany pochodzące z kukurydzy lub skrobi. Używane jako stabilizatory smaku i wypełniacze poprawiają konsystencję i zapie-, zapobiegają wysychaniu. No i ja Wam to wrzucę na końcu, będą te, te kilka tych zdjęć. I teraz niech każdy sobie, kochani, podejmie decyzję sam, co z tym robić. Dobrze. Teraz ćwiczymy się dalej. Teraz. Tylko chodzi o to, że już mamy takie narzędzia, że już nie ma, nie ma co szukać. Wystarczy zrobić zdjęcie i wrzucić do groka. O, jakie fajne doświadczenie. Bogusiu, witaj, kochana. Jak tam zdróweczko? Ja kiedyś, kochani, teraz rozmawiam z koleżanką, taką mam dwudziestokilkulatkę młodą. Dobrze, teraz wymach rękami. Raz, dwa, trzy, cztery. No i pytam się, jak to jest, posłuchajcie, rozmawiamy, że dziewczyny, kobiety nie chcą mieć, nie chcą mieć dzieci. A ona mówi tak, bo bardzo dużo, to znaczy, posłuchajcie, to jest nasza rozmowa, jest informacji o tym, co się, co jest złego, co jest złe, co się może, może wydarzyć w ciąży, co jest źle. No ale kochani, to równie dobrze możemy mówić, jak żyjemy, to co jest złego. No strasznie wszystko jest złe, nie? No ale ja mówię, ty masz faktycznie rację tutaj. No posłuchajcie, to moje spojrzenie na życie, a jej, ja już ten temat przerabiałam, jeśli chodzi o dzieci, bo są dorosłe.
No i doszliśmy do wniosku, że właśnie nikt nie mówi, jak to jest, jak to jest fajnie mieć dzieci. No i trzeba mówić o, je, o plusach i o minusach. No tośmy się zgodziły. A ja mówię do niej tak, ja to zawsze mówiłam, że jeżeli ktoś jest sam i podjął decyzję, że nie chce mieć dzieci, no to niech weźmie pod uwagę, że nie będzie miał kto koło niego chodzić, w sensie, wiecie, opiekować się. Ale nie, teraz poszłam dalej, że posłuchajcie, to nie jest tak, że nie będzie kogo do opieki, bo nie będzie ludzi, bo to o to chodzi. Nie będzie miał kto siąść za kierownicą karetki i przyjechać. Po prostu. To wszędzie, to po prostu się kurczy świat, nie? Także ktoś, gdzie ktoś wysyła informacje takie, żeby tworzyć depopulację. Okej, teraz kochani opukiwanko. Zaczynamy od medycyna chińska oczywiście, od opukiwania naszej tutaj, naszych narządów wewnętrznych. I wątrobę, i żołądek, i nasze wszystkie tłuszcze. Ja tak, kochani, opukuję, opukuję i tych tłuszczy coraz mniej, nie? <laughs> Także, kochani, jedzenie śmieciowe jest dokładnie to samo. To też jest depopulacja, bo się ludzie chorują. A jak chorują, no to ten, no to jak, jak trzydzieści lat, trzydzieści lat temu nie było tych chorób, a teraz są, to znaczy, że jest powód, nie? Dobrze, kochani, to y, może za, zamknę na tę chwilę ten temat. Dzisiaj jest środa, mimo że słońca nie ma, to słońce jest w nas. Przysłała mi koleżanka, dzień dobry Benitko, piękne takie życzenia, aby się obudzić rano codziennie i powiedzieć, jakie życie jest piękne. A ja jej piszę, że wiesz co, ja to już tak używam tego słowa pięknie <laughs> często, tak używam to słowo pięknie tak często. <laughs> Ale kochani, jak się ma dobry humor, człowieka nic nie boli, czuje się bardzo dobrze, nie tylko dobrze, bardzo dobrze, to używanie słowa pięknie przychodzi łatwo. A jak się człowiek źle czuje, no to weźże tu człowieku używaj słowo pięknie. No weźże i używaj, nie? Jak cię wszystko boli. To nie jest proste. To nie jest proste. Tak jak ja dzisiaj mówiłam mojej koleżance w świętej pamięci. No w depresji była też. No miała taką sytuację. Wiecie, kochani, to jest tak. Mamy mnóstwo sytuacji, ale po prostu trzeba po prostu powiedzieć, dobra, no jest, tak się złożyło. Taka jest może moja rola życiowa. A nie użalać się nad sobą. O tak. Przyjąć to do wiadomości. Tak jak, jak choroba jest i my się jej wyrzekamy. Przyjąć. No i zadać może pytanie. Dlaczego akurat ta choroba do mnie przyszła? Dlaczego? No? A nie użalać się, że ja to jestem chora, a ty to jesteś zdrowa. No właśnie. Dlaczego? Do czego mi w życiu ta choroba jest potrzebna? Czasem, posłuchajcie, ludzie uciekają w chorobę tak właśnie uciekają, żeby nie brać odpowiedzialności, bo on czy ona jest chora, chory. Nie? Wiecie, jak to jest.
No ale na przykład fakt faktem, ja się kiedyś z tego śmiałam, już to chyba wspominałam, że był taki, był taki kawał, z którego ja, posłuchajcie, ileś lat temu to się śmiałam, bo jakoś go nie rozumiałam. Co robi górnik na emeryturze? No co robi? No choruje. A dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że nie miał czasu wcześniej. Pracował, pracował, pracował i nie miał czasu. Teraz organizm puszcza. Ja to traktowałam trochę jak kawał, bo tak go nie rozumiałam, ale fakt jest na przykład, czy ktoś widział kiedyś matkę małego dziecka chorą? No chyba, że tam rzeczywiście coś się zdarzyło. Tak się spinamy, tak się sprężamy, żeby nie chorować, nie? Dobra, pod kolankami. Także kochani, to od nas zależy. Rok temu Wam wspominałam, że ma, mieliśmy, no, mamy szczęście w rodzinie, urodziła się Nelusia. Nelusia urodziła się dwa miesiące przed terminem i posłuchajcie, usiadła, bo musiała sama usiąść, nie wolno było dziecku pomagać, dziecko musi samo, jeśli chodzi o mięśnie. Te mięśnie się muszą same wykształtować. I posłuchajcie, usiadła na rok czasu. No, dwa, posłuchajcie, dwa miesiące opóźnienia jednak dało to, ale mogła usiąść. Ma prawo usiąść do roku i do osiemnastego miesiąca zacząć chodzić. Ale posłuchajcie, takie ma dziecko samozaparcie. Ja to podziwiam, że wyobraźcie sobie, że jak usiadła, tak po dwóch tygodniach stanęła. Oczywiście, że przy meblu. I jest piękny filmik, jak ona stoi. Słuchajcie, tu się trzyma, tu jeszcze nogi trochę drżą, ale stoi. Ona się nie daje. Ona ma siłę życia. Kochani, to jest tak. To jest dla nas informacja. Chciejmy żyć, nic więcej. I zróbmy coś dla siebie. Ona stoi i się trzyma, żeby stanąć i za chwilę pójść, a my bierzmy ten kijek w dłoń i ćwiczmy. Najpierw postawę naszą, żeby była prosta. To jest bardzo proste ćwiczenie. Jeżeli nie możesz przyłożyć kijka do tyłu, to weź pasek od, bo kij może być za krótki, to weź pasek od szlafroka. Czy jakiś inny kawałek wstążki nawet. Niech, ten, niech to roczne dziecko da nam przykład. Kochani, zobaczcie, jakie to jest niesamowite. Ona stoi i jeszcze nogi drżą, ale ona stoi. Przy czym się da? Przy czym się da? W łóżeczku stoi. Ale ten filmik po prostu to jest niesamowite. Jaka jest wola życia w tym małym dziecku rocznym. drugiego października rok skończyła. A w, w nas, w którym z nas jest wola życia? Że chcemy żyć, że chcemy być zdrowi. Tak, obudźmy w sobie wolę życia. Obudźmy i przestańmy jeść śmieciowe jedzenie. No, bo się nagle okazuje, że mnóstwo chorób jest z tego. Uświadommy sobie, jak dużo jest.
Ok. Dobra, teraz kochani jeszcze siedzimy sobie spokojnie i tutaj ręce tak przed siebie czy z boku, jak wam wygodniej, ja to tak bardziej do kamery. Rozluźniamy dłoń. Rozluźniamy. Jedna ręka, druga ręka. Rozluźniamy. Jak już siedzimy, to teraz, kochani, no tak nie jest jakoś bardzo zimno. Skłony. Raz, dwa, trzy, cztery. Z pogłębieniem. Wyprost. Nogi szeroko i robimy skłon. Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. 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 Dobrze, teraz sobie siedzimy, robimy y, stopami kółeczka. Możemy w powietrzu, jak komu pasuje. Najpierw prawa noga. Kółeczko stopą. Kółeczko. W prawą stronę, w lewą stronę. Ćwiczymy stopę. Druga stopa. Ładne kółeczko, Magda, ładne kółeczko. Stopą, stopą, stopą. <laughs> Jakieś takie koślawe mi wychodzą. Danusiu, dzień dobry. Krystynko, witaj. A, witałam, ale wszystkie Krystynki witamy. Sandrusia, witaj. Kochani, ja Wam dziękuję za tą dzisiejszą gimnastykę i tak powiem, polecam. Wrzucę, posłuchajcie ten kawałek. To obejrzyjcie kawałek na temat soi. To jak, macie, jak będziecie mieli chęć, chęć, to wejdziecie sobie na, bo to jest, posłuchajcie, godziny słuchania. Ja słuchałam i słuchałam i byłam pod wrażeniem tej pani profesor u Rymanowski Live, taki jest kanał na YouTubie. Całość, a drugie to, tak jak Wam powiedziałam, na groku zrobiłam zdjęcie dzisiaj kiełbasy. Powiem Wam, że no zjadłam kawałek, bo takśmy jedli z mężem na spółkę, ale tak kawałek sobie zjadłam, nie, zrobiłam sobie sałatki, twarogu i tak, no spróbowałam tej kiełbasy, ale powiedziałam dzień dobry i powiedziałam do widzenia, nie? <laughs> Także to na końcu filmiku. Pa, kochani, do zobaczenia, do jutra, a ja Wam dziękuję. No u mnie roboty budowlane, jak słyszycie. No tak, takie życie.